Mam w sobie pokój, ponieważ Jezus jest moim pokojem z Bogiem. Jezus jest moim pokojem ze mną samym. Jezus jest moim pokojem z drugim człowiekiem. Jezus jest kapłanem, który wychodzi z miejsca Najświętszego, z serca Ojca i ogłasza swojemu ludowi: pokój wam, pokój Tobie. Jezus to słońce sprawiedliwości z uzdrowieniem w Jego promieniach. Nie toczę więc już bojów ze sobą, z Bogiem czy z drugim człowiekiem. Jestem pojednany w Chrystusie. Całkowicie. Zasłona świątyni jest rozdarta. Mam wolny przystęp do Ojca. Jezus zaprasza mnie do tronu łaski. To jest tron Boga, tron łaski. I ja korzystam z niego. Uczę się korzystać w każdej chwili. Mam pokój z Bogiem. Jest to pokój wieczny, nieutracalny szalom. To niekończące się królestwo Boga we mnie. Jego panowaniu, powiedział Gabriel do Marii, nie będzie końca. Pokój z Bogiem. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Ludziom, którzy przyjęli wolę Ojca i Syna, aby nas w duchu uświęcić, aby nas przenieść do swojego królestwa, Królestwa Niebieskiego, Królestwa Światłości.
Dzięki Ci, Jezu. Dzięki, Jezu. Dzięki, Jezu.